Pluszaki Fado i Snowy. Są to piękne, interaktywne pluszaki, które wykonane są z bardzo dobrej jakości materiałów i bardzo miłych w dotyku. Pluszaki są dość dużych gabarytów i wydają dźwięki jak prawdziwe zwierzątka. Fado, pobawisz się z nami? Fado na-, reaguje na różne komendy, ale przede wszystkim na głaskanie. Bardzo się cieszy i bardzo lubi być głaskany. Możemy położyć Fado na pleckach i go pogilgotać, co też bardzo lubi. Fado, a wykonasz jakieś ładne komendy? Daj łapę. Poda nam łapkę. Pięknie. Nasz grzeczny Fado wykonuje aż dwanaście poleceń. Ale Fado też potrafi być niezadowolony, kiedy na przykład włożymy mu rękę do pyszczka, to się denerwuje i warczy. Już dobrze, Fado, dobrze. Fado pójdzie spać. No, uśpiliśmy Fado. Zobaczymy teraz, co też potrafi nasza Snowy. Snowy? Snowy zareagowała na nas. Snowy reaguje podobnie jak Fado na głaskanie. Też się troszkę denerwuje, jak coś robimy przy jej, przy jej pyszczku. Mruczy, tak. Zwierzaczki naprawdę są bardzo miłe i sympatyczne. Są przeznaczone dla dzieci, które kochają zwierzątka i mogą się nimi opiekować, tak jakby opiekowały się prawdziwymi. Oprócz Fado i Snowy są jeszcze dwa inne piękne zwierzaczki, które widzicie Państwo na ekranie.
T M Toys, zabawki przyjazne dzieciom.